Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chyba taki krótki filmik, mam nadzieję. Chciałam Wam po prostu powiedzieć moją opinię o rękawiczce Glov. To jest bardzo dobrze znany produkt polski, opatentowany przez polską markę. Nie jest to absolutnie żadna nowość na rynku, natomiast ja dopiero ostatnio miałam okazję jej poużywać. Dostałam ją w prezencie od Agi. Pozdrawiam serdecznie, ona mi zawsze jakieś nowinki, jakieś ciekawostki wysyła. Także również wysłała mi tą rękawiczkę. No i postanowiłam się podzielić z Wami po prostu moją opinią na ten temat. Mówiąc szczerze, nigdy nie oglądałam żadnych recenzji na temat tej rękawiczki, nigdzie nie czytałam, nawet na wizażu, także kompletnie się niczym nie sugerowałam. Są to moje przemyślenia, moje doświadczenia z używania tej rękawiczki. I tak jak od razu powiem, że to są po prostu moje doświadczenia, także możecie się sugerować, ale niekoniecznie <laughs> musicie oczywiście. Nie jestem fachowcem w tej dziedzinie, nie jestem kosmetologiem, nie mam wykształcenia chemicznego, medycznego, ani nic z tych rzeczy. Jestem po prostu zwykłym użytkownikiem i dzielę się swoimi przemyśleniami, także bardzo proszę, żebyście wzięli to pod uwagę, dlatego że nie będzie to recenzja pozytywna, dlatego tak się po prostu zastrzegam. Także jeżeli jesteście ciekawi, co mam do powiedzenia na temat tej rękawiczki, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Najpierw krótko powiem o tym, co na stronie producenta można wyczytać, jakie są obietnice, jakie są tutaj, nie wiem, instrukcje. Nie wiem dokładnie, w którym roku powstała ta rękawiczka, być może gdzieś tutaj na stronie jest napisane, no nie będę teraz tego szukać. Tak jak mówię, wiem, że to nie jest żadna nowość. Taka rękawiczka kosztuje, tutaj widzę na stronie, 49 zł. Także na moje to jest powiedzmy 10 funtów. Widziałam, że gdzieś tam na Makeup UK czy na innych nawet stronach pewnie są tańsze, to tutaj jest to po prostu mówię oryginalnie, na stronie producenta. Co warto wiedzieć na temat rękawiczki? Polski patent, który zrewolucjonizował globalny rynek kosmetyczny, no powiedzmy, jest produktem wielokrotnego użytku, zalecamy wymienianie rękawiczki raz na 3 miesiące. Po zużyciu możesz ją odesłać do Glov, powstanie z niej innowacyjny kompozyt tekstylny, a z niego parkowa ławka. No nie wiadomo, czy jak kupimy tą rękawiczkę z jakichś innych źródeł, to też możemy do Glov odesłać i no nie wiem. No ale okej, ogólnie cała ta koncepcja jest fajna, że można to powiedzmy oddać do jakiegoś recyklingu i jeżeli kogoś po prostu martwi wytwarzanie nadmierne śmieci, bo mnie martwi. Delikatnie złuszcza skórę i reguluje wydzielanie sebum, zwiększa elastyczność skóry i jej nie wysusza. Badania aparaturowe przeprowadzone przez laboratorium Skin Lab. Nie narusza bariery hydrolipidowej, znowu badania aparaturowe przez tą samą laboratorium. Oszczędza środowisko do 500 jednorazowych płatków i innych odpadów kosmetycznych. No i jeżeli używacie płatków do oczyszczania, bo jeżeli nie używacie niczego, tak jak na przykład ja, to jest to dodatkowy produkt, ale to za chwilę. Użyj mydełka Magnet Cleanser, czyli kolejny dodatkowy produkt, który najlepiej żebyśmy kupili, do skutecznego oczyszczania rękawiczki po użyciu.
Dalej, jak możesz używać? Do zmywania lekkiego makijażu samą wodą, im cieplejsza woda, tym łatwiej zmyć makijaż. Do dogłębnego oczyszczenia skóry jako ostatni etap pielęgnacji. Warto zakończyć ją z użyciem zimnej wody. Do pielęgnacji skóry twarzy z kosmetykami włókno musi być mokre i mocno wyciśnięte. Skład tej rękawiczki to jest 80% poliester, 20% poliamid, prać ręcznie z dodatkiem mydła GLOV, Magnet Cleanser lub szarego mydła w kostce. Jeżeli nie macie szarego mydła w kostce, bo ja nie mam, nie macie jakiegoś GLOV Magnet Cleanser, no to podejrzewam, że będziecie to po prostu prać razem z całym innym praniem. Ok, słuchajcie, to jest tyle, co tutaj mniej więcej na stronie producenta można wyczytać. Już mogę ściągnąć te okulary. Powiem Wam najpierw, w jaki sposób ja oczyszczam skórę twarzy i ogólnie uważam, że oczyszczanie skóry twarzy to jest bardzo ważny etap pielęgnacji, jeśli nie najważniejszy, pomijając oczywiście filtry przeciwsłoneczne. I jest to również etap pielęgnacji, który często przysparza wiele problemów, który wykonywany nieprawidłowo dostarcza jeszcze więcej problemów i również niweczy jak gdyby działanie całej późniejszej pielęgnacji. Bo jeżeli skórę nadmiernie będziemy oczyszczać, złuszczać i maltretować ją podczas oczyszczania, no to wówczas cała ta pielęgnacja będzie się skupiać na tym, żeby tą skórę odbudowywać, a co dopiero mówić o jakimś tam działaniu przeciwzmarszczkowym, to będzie oczywiście prowadzić do nadmiernego wysuszania się skóry. No i jeśli oczywiście to oczyszczanie będzie nieprawidłowe, w sensie niewystarczająco dobre, no to wiadomo, będzie to prowadzić do zapychania porów, do wyprysków i też niedobrze oczyszczona skóra i zrogowaciały martwy naskórek będzie też blokował wchłanianie się późniejszej pielęgnacji. Także ogólnie oczyszczanie, tak jak powiedziałam na początku, jest bardzo ważne. Natomiast można tutaj popełnić wiele błędów, można skórę za mocno doczyszczać, można ją nieodpowiednio doczyszczać. Również chodzi też o same kosmetyki, jakie używamy do oczyszczania, one też powinny być prawidłowe, nie powinny być za bardzo drażniące, najlepiej, żeby były nieperfumowane i niepotrzebnie drażniły skórę, żeby były łagodne do oczu, no, dla oczu. No wiadomo, jest to taki proces, jak mówię, bardzo ważny, ale równie mocno, mam wrażenie, sprawiający wiele kłopotów wielu osobom. Ja uważam, że najważniejsze w oczyszczaniu jest ten proces jak gdyby chemiczny, bo wiadomo, że możemy oczyścić twarz na zasadzie ścierania, czy to makijażu, czy jakiegokolwiek innych pozostałości kosmetyków, czy brudu po prostu z twarzy. Natomiast to będzie takie oczyszczanie tylko bardzo pozorne, dlatego że tak naprawdę chodzi o to, żeby rozpuścić to wszystko, co nam siedzi w porach, żeby też złuścić delikatnie ten martwy naskórek i to oczyszczanie moim zdaniem najlepiej jest wykonywane tą właśnie drogą chemiczną, a nie mechaniczną, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, bo starcie czegokolwiek ze skóry nie oznacza, że jeszcze ta skóra jest dobrze oczyszczona.
Jak ja już od wielu lat wykonuję oczyszczanie skóry i zresztą o tym też mówię w wielu filmach pielęgnacyjnych. Kiedyś nawet zrobiłam filmik właśnie poświęcony tylko i wyłącznie oczyszczaniu skóry. Oczyszczam skórę wieczorem, zawsze, zawsze dwuetapowo. I pierwszy etap to jest oczyszczanie olejami, czyli no po prostu olejowym olejkiem do oczyszczania twarzy. Najlepiej, żeby to był olejek z emulgatorem. Dlaczego to musi być olejek? Dlatego, że olej rozpuszcza olej, czyli krótko mówiąc cały ten brud, który mamy skumulowany w porach, również silikony, które często znajdują się czy to w makijażu, czy to w filtrach przeciwsłonecznych, czy w ogóle w jakichkolwiek innych kosmetykach pielęgnacyjnych, one również rozpuszczane są za pomocą silikonów. Sama woda z jakimkolwiek żelem, najbardziej nawet pieniącym się, nie oczyści tak dobrze nam porów, jak właśnie olej, dlatego że olej rozpuści nam to wszystko, co jest rozpuszczone, jak gdyby zawarte w tym naszym sebum. Dlaczego to ma być olejek z emulgatorem? Dlatego, że on po prostu mamy gwarancję, że się bardzo dobrze nam ze skóry wypłucze, dlatego że olejki bez emulgatora, one oczywiście będą nam rozpuszczać wszystko to, co ma się rozpuścić, ale nie wiadomo, czy to się potem dobrze wypłucze. Także najlepsze moim zdaniem są te olejki z emulgatorem, czyli krótko mówiąc te, które będą się ładnie zmywać z wodą. Drugi etap oczyszczania to u mnie zawsze jest jakiś łagodny żel, czy łagodne lotion, czy jakikolwiek inny łagodny, powtarzam, produkt do oczyszczania twarzy, dlatego że ta skóra już jest oczyszczona z tego, że tak powiem, pierwszego brudu i wszystko to, co miało się z niej wypłukać, się wypłukało. I wówczas ten delikatny żel tylko domywa ewentualne pozostałości, które nie spłukały się razem z tym olejkiem. Dokładnie, po prostu wymywa te wszystkie pozostałości, ale głównym etapem oczyszczania jest ta forma olejowa. I uważam, że takie oczyszczanie sprawdza się najlepiej praktycznie przy każdej skórze. Oczywiście tu jest kwestia doboru kosmetyków. Te skóry tłuste, czy przepraszam, suche czy wrażliwe będą potrzebowały bardziej łagodnych środków, chociaż nawet do tych skór bardziej przetłuszczających się też zalecam używanie łagodnych środków, bo to, że skóra jest przetłuszczająca, nie znaczy, że trzeba ją szorować szczotką ryżową, tylko również trzeba ją umiejętnie oczyścić. Także wcale nie są nam potrzebne jakieś mocne detergenty, dlatego że to wszystko ma się odbywać po prostu w łagodny sposób. Tak jak pierzemy, nie wiem, ulubiony sweter kaszmirowy, też nie będziemy go trzeć, szarpać i nie wiadomo jakich detergentów do niego używać. Tak samo powinniśmy się obchodzić z naszą skórą. Także uważam, że takie oczyszczanie skóry jest po prostu najlepiej efektywne, najmniej inwazyjne dla skóry i no, u mnie przynajmniej sprawdza się od wielu, wielu lat.
Ja nie używam w ogóle do oczyszczania skóry twarzy, ani nawet oczu, żadnych wacików, ani też płynów micelarnych. Dlatego, że olejek bardzo dobrze mi rozpuszcza cały makijaż, nawet jakiś mocniejszy makijaż. Jeżeli ja sobie zrobię naprawdę w weekend jakąś nie wiadomo jaką papugę, jeszcze dołożę jakiś kredek i nie wiadomo ile warstw maskary, wówczas takie pojedyncze domywanie olejkiem może do wszystkiego mi nie zmyć i wówczas rzeczywiście ja używam wacika i delikatnie płynem micelarnym domywam to, co mi ewentualnie jakieś tam resztki zostały. Ale to się zdarza naprawdę raz na kilka tygodni, dlatego że przeważnie ten olejek, później ten żel wymywa mi dokładnie wszystko z oczu. Także ja nie używam w ogóle do mycia twarzy ani wacików, ani płynów micelarnych. W ogóle nie lubię też niczym skóry pocierać, to za chwilę o tym. Jest jeszcze bardzo fajna metoda oczyszczania skóry twarzy, właśnie ten tak zwany hot cloth cleanser, czyli oczyszczanie skóry ciepłą ściereczką. Tyczy to się głównie produktów takich jak jakieś balsamy, czy też olejki, ale bardziej gęste, jakieś balsamy właśnie do oczyszczania skóry twarzy, czy też jakieś kremy do oczyszczania skóry twarzy. Wówczas one często przychodzą w komplecie właśnie z taką ściereczką muślinową, miękką, coś w podobie do tego. Ona jest z reguły dużo większa i tu chodzi o to, w jaki sposób prawidłowo się tego używa. Nakłada się ten produkt na skórę, wmasowuje się ją w skórę. Wówczas taki ręczniczek zwilża się po prostu ciepłą wodą i taki rozgrzany ręczniczek przykłada się do skóry twarzy, do całej twarzy. Przytrzymuje się to przez kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. Służy to temu, żeby te pod wpływem ciepła pory się rozszerzyły i dzięki temu ten produkt oczyszczający ma szansę głębiej zadziałać w tych rozszerzonych porach, bardzo dobrze to wszystko oczyścić i wówczas takim ręczniczkiem to wszystko ściągamy, ewentualnie proces jeszcze raz powtarzamy i później znowu oczyszczamy skórę żelem. Taki sposób się sprawdza. U mnie, ja by zaprzestała, mówiąc szczerze, tego sposobu. Używałam tego kilka lat temu. Moim zdaniem to nie jest metoda, która się sprawdzi na co dzień. Przynajmniej nie sprawdza się u mnie. Moja skóra bardzo źle reaguje na wszelkiego rodzaju pocieranie. Moja skóra od razu robi się czerwona, robi się piekąca, później cokolwiek na nią nakładam, po prostu mnie piecze, a już jeżeli zrobię taką metodę oczyszczania przez kilka dni z rzędu, no to wówczas już naprawdę ta skóra jest bardzo zaogniona i bardzo podrażniona. Także moja skóra nie znosi jakiegokolwiek pocierania. Także jeżeli macie skóry suche, macie skóry wrażliwe i również macie skóry z aktywnym trądzikiem, to wydaje mi się, że taka metoda pocierania czymkolwiek skóry nie będzie się u Was sprawdzać albo zrobi Wam więcej złego niż dobrego. Bo ja przyznaję, że sama ta metoda tego nakładania ciepłej ściereczki na twarz jest bardzo przyjemna i rzeczywiście ta skóra jest potem pięknie oczyszczona, szczególnie jeżeli mamy jakiś dobrej jakości balsam do oczyszczania, to wówczas naprawdę ta skóra jest bardzo ładnie oczyszczona.
Ale mówię, ta metoda się sprawdza raz na jakiś czas, dlatego że pamiętajcie, każde takie pocieranie czymkolwiek skóry, czy to będzie nawet najbardziej delikatna ściereczka, czy taka rękawiczka, czy jakaś gąbka, czy cokolwiek innego, to jest jednocześnie złuszczanie się naskórka. To jest tak, jakbyśmy robili po prostu peeling. Więc zastanówmy się, ile razy, jak często robimy naszej skórze peeling i co jest tak naprawdę dla tej skóry dobre, gdzie rzeczywiście usuwamy ten martwy naskórek, a w którym momencie zaczynamy tą skórę po prostu drażnić i niepotrzebnie ją ścierać. Taki mechaniczny peeling to jest przeważnie dobry raz na 10-14 dni, a nawet nie tyle, bo to też zależy od tego, jaką pielęgnację używacie. Ja używam tretinoiny, w związku z tym mój naskórek jest chemicznie złuszczany praktycznie każdego dnia. Więc u mnie taki mechaniczny peeling, to ja czuję taką potrzebę robienia tego dosłownie raz na 2 miesiące. I do tego mam taką pastę oczyszczającą z Lusha w tej chwili, czy jakikolwiek inny czyścik taki bardziej złuszczający. Tego używam naprawdę raz na 2 miesiące, częściej po prostu nie czuję potrzeby, bo czuję, że moja skóra od razu robi się przewrażliwiona, szczypiąca i nadmiernie przesuszona. Także tak widzę prawidłowe oczyszczanie skóry, tak to się u mnie sprawdza i mówię to już tak naprawdę z wieloletniego doświadczenia i widzę, czy to wśród swoich znajomych, czy nawet w opisach, czy nie wiem, u innych ludzi, widzę, że to oczyszczanie nie zawsze jest robione w sposób prawidłowy i potem to powoduje albo niepotrzebne wypryski, albo niepotrzebne podrażnienie czy przesuszanie skóry. I teraz, jeśli chodzi o tą rękawiczkę, to tutaj znowu, biorąc pod uwagę, że używamy jej codziennie, biorąc pod uwagę, że używamy jej tak, jak mówi nam to producent, czyli do zmywania makijażu, ok, lekkiego makijażu napisali, więc mogę się zgodzić, lekki makijaż, zmywania samą ciepłą wodą. Samo to zmywanie makijażu tą ściereczką, ona jest bardzo mięciutka, to jest taki meszek ma i to jest bardzo przyjemne, nawet jak się sobie przykładamy do skóry, to to jest naprawdę bardzo przyjemne. Ale w momencie, kiedy ja sobie samą wodą zmywam ten makijaż, to ja po prostu mam wrażenie, że ja go ścieram, a nie zmywam. Cały ten makijaż, mam na myśli podkład, cała ta kolorówka, podkład i podejrzewam też, że jakaś tam warstwa filtrów przeciwsłonecznych przykleja się do tej ścierki. Zmywamy to i widzimy, że to wszystko jest tutaj przyklejone. I teraz, kiedy ja tą ścierkę włożę pod wodę, to mi się to nie zmywa, dlatego że to jest tłuszcz, po prostu tłuszcz starty ze skóry, w związku z tym to mi się w ogóle nie wypłukuje pod tą ciepłą wodą. No więc ja użyję jej z jednej strony, użyję jej z drugiej strony, a potem to już przemywam tą twarz tą brudną ścierką, bo to się już po prostu nie chce zmywać, a ten makijaż dalej na tej skórze siedzi, gdzie dopiero jakieś tam domycie sobie oka. Teraz pocieranie tym czymś oka, pomimo że to jest bardzo mięciutkie i bardzo przyjemne, ja w momencie, kiedy chcę zetrzeć makijaż z oka tą ściereczką, to ja czuję, że ja tą skórę po prostu ciągnę.
Bo to trzeba użyć troszeczkę siły i ten makijaż po prostu zetrzeć z tej skóry, bo to się samoistnie nie rozpuszcza pod wpływem ciepłej wody. Tak, ta mikro, bo to jest jakiś patent i że to bardzo dobrze przylega do tego wszystko, ja się z tym zgodzę, bo to rzeczywiście ten makijaż bardzo mocno do tego przylega i on się w miarę ładnie ściera z tej skóry. No ale trzeba ten etap powtórzyć kilkukrotnie. Tak jak mówię, domyć sobie oko i w tym momencie to już odwracam tą ścierkę z każdej strony, z każdej strony jest brudna i ja samą wodą nie jestem w stanie tego wypłukać. W ogóle samo płukanie tej ścierki pod tą wodą trwa dosyć długo, więc to już mi się kłóci z tą całą ekologią, bo ja mam wrażenie, że ja dużo więcej wody zużywam, myjąc twarz tą ścierką, bo muszę ją kilkukrotnie płukać i to wiecie, pocierać, płukać, wyciskać, bo ona dosyć dużo wody nabiera, także ja dużo więcej wody zużywam, bo normalnie moje, tak jak powiedziałam na początku, ja na suchą twarz nakładam olejek, wmasowuję to wszystko, rozpuszczam, robię sobie pandę na twarzy i tak dalej i potem dosłownie dwu czy trzykrotnie opłukuję skórę i to wszystko mi się zmywa. Kran zakręcam, nakładam żel, mydlę sobie ten żel, znowu dwa, trzy razy spłukuję wodę i to jest wszystko. A tutaj to ja tą wodę leję i leję, żeby tą ściereczkę wypłukać. No i nadal ten makijaż jest tak naprawdę tylko wytarty, a nie rozpuszczony czy wymyty. W związku z tym ja później dalej muszę użyć tego olejku, bo ja nie sądzę, żeby o ile ta pierwsza warstwa makijażu owszem przyklei się do tej ścierki, to co się dzieje z tymi wszystkimi silikonami, które zawierają się w podkładzie, w filtrze przeciwsłonecznym. Tak jak mówię, silikony nie zmywają się wodą. Silikony potrzebują warstwy tłuszczu, żeby się rozpuścić. W związku z tym ja nie wiem, czy ta ściereczka rozpuszcza te silikony i nie mam zamiaru tego sprawdzać, bo sprawdzenie tego polegałoby na tym, że ja po kilku dniach, kilkunastu dniach używania po prostu zaczną mi się robić wypryski, bo te silikony zaczną się budować w tych rozszerzonych porach, one nie będą się dobrze wymywać, no i będą prowadzić do wyprysków, także ja tak daleko nie będę tej ściereczki testować, tak jak mówię. Dla mnie po użyciu tej ścierki konieczne jest znowuż używanie olejku i potem jakiegoś żelu, bo ja nie czuję, żeby moja skóra była w jakikolwiek sposób dobrze oczyszczona. Ja widzę tylko, że ona ściera z mojej skóry ten makijaż i to jest wszystko. Dla mnie to nie jest oczyszczanie twarzy. Tutaj jest też napisane, że można oczywiście używać jakichś środków myjących, że nie musimy tego robić tylko ciepłą wodą, tylko z tego, co tutaj rozumiem, do pielęgnacji skóry twarzy z kosmetykami. Włókno musi być mokre i mocno wyciśnięte, czyli rozumiem, że zwilżam tą rękawiczkę, nakładam sobie jakiś tam żel do oczyszczania twarzy i wówczas tą twarz obmywam tym produktem spienionym na tej rękawiczce. Natomiast dla mnie jest to po pierwsze zupełnie niepotrzebne, dlatego że wszelkiego rodzaju produkty do oczyszczania twarzy są tak zaprojektowane, że one nie potrzebują dodatkowego czegoś, żeby skórę oczyszczać. One działają na zasadzie chemii, na zasadzie przyciągania cząsteczek i tak dalej, więc samo użycie jakiegokolwiek produktu, żelu, czy jakiegokolwiek płynu do oczyszczania, cokolwiek to by nie było, on jest tak zaprojektowany, że ma Wam tą skórę oczyścić, nie potrzebuje żadnego dodatkowego urządzenia. Natomiast samo spienianie tego na tej ściereczce, na tej rękawiczce i używanie tego w ten sposób, to jest znowu dodatkowe złuszczanie skóry, bo my znowu tą skórę czymś pocieramy, w związku z tym dodatkowo ją złuszczamy. I tak tutaj producent pisze, że to jest złuszczanie naskórka, ale czy złuszczanie naskórka jest potrzebne codziennie? Absolutnie nie. Wręcz nie zaleca się złuszczania naskórka codziennie, dlatego że to robi więcej szkody niż pożytku. Także jeżeli chcecie tą rękawiczkę kupić tylko po to, żeby ją używać raz na 2 tygodnie, no to okej. Ale w związku z tym ani to nie jest ekologiczne, ani to nie jest ekonomiczne, ani to nie jest po prostu nikomu potrzebne, bo naprawdę oczyszczanie skóry własnymi rękoma przynosi moim zdaniem dużo lepszy efekt, dlatego że jest dla skóry dużo bardziej łagodne, niż po prostu pocieranie ją jakimkolwiek wacikiem, jakimkolwiek ściereczką. Tutaj też jest napisane, że to zaoszczędza tam ileś tysięcy wacików rocznie. No, ja rozumiem, że zużywanie wacików jest nieekologiczne, natomiast to wszystko zależy od tego, jak często tych wacików tak naprawdę używacie. No przynajmniej w moim przypadku ja wacików częściej używam do zmywania lakierów do paznokci niż do twarzy, dlatego że mnie waciki do twarzy po prostu podrażniają. Także to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Tak jak mówię, taka jest moja opinia na temat używania rękawiczki GLOV, czy na temat używania jakichkolwiek tego typu rzeczy do oczyszczania skóry twarzy. Ja podobne mam podobną też opinię do wszystkich takich silikonowych, jakichś dziwnych rzeczy, które też uważam, że są niepotrzebne i więcej robią szkody, dlatego że powodują nadmierne złuszczanie naskórka. Także tak jak mówię, taka jest moja opinia. Jeszcze raz podkreślam, nie jestem kosmetologiem ani żadnym lekarzem, także mówię tylko po prostu z punktu widzenia użytkownika, z własnego doświadczenia. Jeżeli te rękawiczki się u Was sprawdzają, to oczywiście kontynuujcie używanie. Natomiast jeżeli zauważycie na swojej skórze zmiany, czy to nadmierne przesuszenie, podrażnienie, czy nawet wypryski i po używaniu tej rękawiczki, nawet po kilku tygodniach używania tej rękawiczki, to weźcie pod uwagę, że to właśnie może być przyczyna tego, a nie na przykład jakiś tam źle dobrany kosmetyk.
Także tyle ode mnie. Dajcie znać, czy używaliście tego typu produktu, tego czy tego typu produktu i jak to się u Was sprawdziło. Ja w każdym razie bardzo dziękuję Adze, że mi przysłała, że miałam okazję przetestować i po prostu, tak jak mówię, podzielić się z Wami swoimi spostrzeżeniami. Mam nadzieję, że filmik był dla Was pomocny. Ja tymczasem serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!